O do licha! Utknąłem na przejeździe! Kurczę, nie umiem wyłamać rogatek! O nie, zaraz nadjedzie pociąg! Trudno, będę patrzeć, z której strony i z które go toru nadjedzie. Wtedy zjadę z tego torowiska. Kurczę, ale pociągu jeszcze nie ma! A ja się bardzo spieszyłem, muszę tam szybko dojechać. Ale niestety. W te, tej sytuacji akurat musiałem ej, wjechać na tory, gdy sygnalizacja świeciła. Rogatki się jeszcze nie zdążyły tak zamknąć, ale niestety się już zamknęły. I utknąłem tu. Ojej, zaraz pociąg będzie nadjeżdżał. O nie, nad... zaraz pewnie nadjedzie. Ojej! Szybko! Torowiska! No, nareszcie udało mi się. Pociąg już przejechał. Dobra, muszę ruszać.